Czy żel bardziej niszczy naturalnego paznokcia niż hybryda? Tak i nie. Tak, w momencie, kiedy klientka zrywa paznokcie albo przychodzi na odnowę po 5 albo 6 tygodniach i dziwi się, że są zapowietrzenia, naderwania, uszkodzenia mechaniczne. Poza tym istnieje również szansa taka, że zbyt mocno pracujemy frezarką, zbyt głęboko ją wsadzamy i przepiłowujemy naturalnego paznokcia frezem do ściągania masy albo frezem do skórek, bo chcemy zrobić piękny, głęboki manikiur kombinowany, przy czym nie przy każdych skórkach da się to zrobić. I co? Robimy dziury, wyżłobienia. I w tym momencie, kiedy my się przepiłowujemy do środkowej warstwy gąbczastej naszego paznokcia, to tam nie ma prawa nic się trzymać i nieważne, jaki to będzie materiał. Dodatkowo przepiłowania przy matowieniu paznokcia. Jakiej gradacji używasz do matowienia? I czy aby na pewno jest delikatna? I czy aby na pewno matowisz, a nie piłujesz tego paznokcia? Więc jeśli przygotowujesz wszystko zgodnie ze sztuką, to czy to będzie żel, hybryda, akryl czy akrylożel, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia.